Hejo! Z tej strony Ana, a dziś pokażę Wam tak dziesięć faktów o mnie. No. No dobra, więc tak. Lubię tańczyć. Gdy leci jakaś muzyka, która wpadnie mi akurat w ucho, zaraz zaczyna ruszać mi się nóżka i już praktycznie mam ochotę tańczyć. Dwójka. Kocham zwierzątka. Wszystkie. Te malutkie, te średnie, te duże. Chodźcie do mamusi. Dobra, trzy. Kocham mocną muzykę. Zazwyczaj słucham rocka. Na przykład Evanescence, Avril, Green Day, B V B, ale wiele innych też zespołów podobnych, także o tym to najwyżej kolejny tak zrobimy. Nie będę Wam wszystkiego od razu opowiadać. Po czwarte, uwielbiam piercing i różne straszne rzeczy. Tak, piąte. Uwielbiam słodycze, mniam, mogę jeść słodycze do oporu i nigdy nie mam w sumie tego oporu, bo nigdy nie mam dość. Szóstka. Jeszcze nigdy nie leciałam samolotem i nawet nie mam zamiaru, ponieważ boję się wysokości, mam lęk wysokości, więc dla mnie nie muszę lecieć. Wolę na przykład, więc wolę na przykład jeździć autobusem, pociągiem, no i samochodem. Dobrze, siódemka. <laughs> Siódemka, już nie palę papierosów i apeluję do wszystkich, nie palcie papierosów, nie palcie papierosów, bo po prostu śmierdzicie. Teraz dopiero czuję ten zapach papierosów, a raczej ich smród. Dobrze, ósemka. Lu- uwielbiam Pikachu, lubię Pikachu, może komuś to się wydaje dziwne, głupie, że jestem nienormalna, ale nieważne. Ważne, że mi się to podoba. Dziewiątka. Wiem, wiem, dużo osób powie, że to jest bardzo dziecinne, ale wciąż kupuję gazety, uwielbiam gazety. No i dziesiątka. Nie lubię jeść ryb. Nie jestem wegetarianką, mięso lubię, ale za rybami nie przypadam. Dziękuję bardzo za uwagę. <laughs> Dzięki, za, że obejrzeliście mój tag. Myślę, że się chyba się nie nudziliście. No to pa.